Dzisiaj będziemy się zachwycać. Hej wszystkim, ja jestem Diana, czasami płaczę przez książkę, czasami przez brak Wi-Fi, ale wolę płakać przez książkę niż przez brak Wi-Fi i witam Was serdecznie na Lunarii, czyli miejscu, gdzie gadamy sobie o książkach, K-popie i o studiowaniu. Ostatnio gadaliśmy sobie o moich rozczarowaniach z tamtego roku, a teraz powiem o zachwytach, czyli o książkach, których naprawdę się zachwyciłam. Nie ma ich dużo, bo jest całe 4. No może jedna to jest seria, ale umówmy się, że jest 4, więc nie było tych zachwytów jakoś szalenie dużo. Reszta książek była taka po prostu ok, ale myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy zacząć i już ja uruchamiam moje Goodreads. Pierwsza książka, jaka mnie zachwyciła w tamtym roku, to był Cień Kitsune oraz jego drugi tom, czyli Dusza Miecza. I ja tą książką się zachwyciłam. Cała historia opowiada o młodej Kitsune, która mieszka w klasztorze i wychowują ją mnisi. No i jest Kitsune, czyli takim lisem z mocami, jeżeli dobrze pamiętam. Nie powiem Wam tego dokładnie, czym to jest, bo nie umiem tego tak ładnie wytłumaczyć, więc myślę, że kto się orientuje w tych wszystkich japońskich rzeczach, to wie. W każdym razie jej klasztor został zaatakowany z pewnych powodów i z pewnego powodu spotyka pewnego chłopaka, który ma dosyć bardzo ciężki miecz i w tym mieczu coś jest. Nie będę mówiła co. I muszą wyruszyć razem przez świat, żeby uratować pewien zwój, żeby nie doszło do katastrofy. I powiem Wam, że cała relacja, jaka jest opisywana między tą Kitsune a tym samurajem, no bo to był samuraj, jest naprawdę dobra i ja się po prostu zachwycałam, uśmiechałam. Też Kitsune, która musi ogarniać pewne rzeczy, a nie ogarnia, bo mieszkała całe życie w klasztorze, więc tak do końca nie wie co i jak. Była po prostu urocza i ja się uśmiechałam za każdym razem, jak ona tam nieporadnie próbowała coś tam robić i potrzebowała pomocy też tego samuraja. I spotykają jeszcze różne inne osoby, które muszą im pomóc w tej całej drodze. Było po prostu wspaniałą przygodą. Nie odważyłam się jeszcze sięgnąć po trzeci tom, bo to jest trylogia. Nie odważyłam się, trochę mnie rozczarowało i wściekło zakończenie drugiego tomu. Nie będę Wam mówić ani spoilerować, ale poczułam się taka, że dlaczego w tę stronę? W sensie ja rozumiem, dlaczego w tę stronę, ale dlaczego w tę stronę? Że tak, to wiecie, ja kocham szczęśliwe zakończenia. Nie mówię, że to zakończenie było nieszczęśliwe lub szczęśliwe, ale ja jestem fanką takich cukierkowych, szczęśliwych rozwiązań i zakończeń. Mało które takie jest w książkach, umówmy się, ale ja takie uwielbiam i zawsze bym takie chciała. Trochę to rozwiązanie, które dała nam autorka albo autor, bo nie pamiętam, ale chyba autorka, było dla mnie takim no, trudne było dla mnie, ale nie wiem jeszcze, jak się cała historia skończy, bo nie przeczytałam trzeciego tomu. Mam w planach przeczytać trzeci tom. Dałam tej książce, przynajmniej Cień Kitsune dałam 5 gwiazdek, a Duszy Miecza, tak mam, tu wszystko sprawdzam, dałam 3. Tak jak mówiłam, ten drugi tom mi się trochę mniej podobał, ale mimo wszystko cała historia, którą przeczytałam w tych dwóch tomach, była dla mnie fenomenalna. W tamtym roku zaczęłam też swoją przygodę z czytaniem Chyłki od Remigiusza Mroza. I powiem Wam tak, ja się w tej serii po prostu zakochałam. Wiem, że niektórzy ją kochają, niektórzy ją nienawidzą, mniej więcej tak jak Mroza, że niektórzy go kochają, niektórzy go nienawidzą. Ja się w Chyłce zakochałam i jest to seria kryminałów, gdzie ja mogę śmiało czytać i nie ma tam tak masakrycznych opisów, jak jest na przykład w innych książkach Remigiusza Mroza. Więc ja się tą serią zachwyciłam. Bardzo podoba mi się charakter Chyłki. Może dlatego, że lubię takie sarkastyczne, wredne baby, ale które chcą mimo wszystko dla ludzi dobrze. A cała jej relacja z Zordonem, mimo że skomplikowana i to bardzo, to mimo wszystko lubię tę dwójkę i bardzo lubię Zordona. Jeżeli chodzi o Langera, to ja nie jestem jego wielką fanką, w sensie wiem, że dużo osób się z nim zachwyca, jaki to jest z niego genialna postać i genialną postacią on jest, ja tego nie ukrywam. Ale jeżeli chodzi o cały jego profil psychopaty, jest napisany tak dobrze, że przeraża mnie ten człowiek. I też zastanawiam się w pewnych momentach o jego relacji z Chyłką, w takim sensie, że co tam gra, bo wiecie, ja jestem dopiero na 8 albo 9 tomie, więc ja jeszcze wszystkiego do końca nie wiem, ale chcę bardzo się dowiedzieć, tylko że trochę przez zastój czytelniczy, który miałam i przez to wszystko, co się działo u mnie w życiu po drodze, ta Chyłka odeszła na dalszy plan. Mimo wszystko chcę ją dalej kontynuować i na pewno ją tutaj jeszcze zobaczycie, bo ja, tak jak mówię, jestem w tej historii bardzo zakochana i bardzo chcę wiedzieć, jak cała ta sprawa z relacją Chyłki i Zordona się rozwiąże i jak oni skończą. Nie, proszę mi nie spoilerować, bo pewnie wy wszyscy już przeczytaliście Chyłkę i jesteście do przodu na 18 tomie, czy tam 19, który wyszedł, a ja jestem dopiero na 8, 9, więc proszę mi tylko bez spoilerów. Belladonna to pierwsze romantazy, które ja pokochałam tak bardzo i które mnie zachwyciło tak bardzo. W sensie takim, że wiecie, ja to podkreślam na tym kanale, że ja nie lubię wątków romantycznych. Ja bardzo nie lubię wątków romantycznych. Mnie romanse po prostu bardzo nudzą i bardzo... Zwykle są dla mnie po prostu niesmaczne, takie, gdzie ja przewracam oczami, bo te fabuły dla mnie po prostu nie mają sensu. A jak jeszcze jest romantazy, gdzie tam dochodzi do różnych innych rzeczy i sceny I sceny erotyczne, które są dla mnie po prostu nie do strawienia i w romansach, i właśnie w romantazy, to no, wiem, że to gatunek po prostu nie jest dla mnie i ja się zazwyczaj nim po prostu, ja się nim nie zachwycę, że to się bardzo rzadko zdarza. Jednak jak zaczęłam czytać Belladonnę, nie miałam jakichś wielkich oczekiwań, skoro czytam romantazę, które raczej prawdopodobnie mi się nie spodoba, ale spróbuję, no to miałam trochę taką obawę, że co to w ogóle będzie. Pomyliłam się, bo cała główna bohaterka, czyli Signa i jej relacja z śmiercią, to jak oni rozwiązują razem zagadkę i co tam się dzieje i jak ta relacja idzie do przodu, że ona nie chce, później dzieją się różne rzeczy i ta śmierć cały czas wokół niej jest, no to jest po prostu bardzo ciekawym motywem, który jest dosyć niespotykany, no bo mamy tutaj, no i umówmy się, sam żniwiarz śmierci, czy żniwiarz, czy kosiarz, no to raczej się spotkaliśmy z tą postacią dosyć często, prawda? Mamy tutaj typa w raczej szacie, w kapturze z kosą, który przychodzi, to dosyć popularny obraz śmierci. Tutaj mamy go trochę innego. Potem dochodzą też inne postacie typu Los, to z drugiego tomu, bo jestem po drugim tomie już. Po drugim tomie, więc mamy też Los jako kogoś, kto to jest. Kto to jest, nie będę mówić, przeczytacie, to się dowiecie. Więc obcowanie z śmiercią jako człowiekiem jest dla mnie bardzo interesujące i jak on buduje swoją relację z główną bohaterką też jest bardzo interesujące i takie przyjemne, takie, gdzie ja nie przewracam oczami, że to jest obrzydliwe albo że to jest takie, o matko, sztampowe, a tutaj jednak jest nieco inaczej i to mnie bardzo tak trzymało w tej książce do ostatniej strony. No i zagadka kryminalna, bo jak wiecie, ja czytam bardzo dużo kryminałów, a tutaj, że jest jeszcze to romantazy i zagadka kryminalna gdzieś tam w tle i oni muszą to rozwiązać, żeby coś tam się podziało. Bardzo mnie interesowała i bardzo się cieszyłam, że takie coś ktoś napisał. I bardzo mi się ta książka podobała. Jeżeli chodzi o moją ocenę Belladonny na Goodreads, to było 4 gwiazdki. Beach Read od Emily Henry. Ja o tej książce trochę mówiłam na tym kanale, ponieważ to jest pierwszy romans, taki typowo romans, w którym ja się tak bardzo zakochałam. Gdzie ta relacja między bohaterami była naturalna, że to nie było tak, że oni się nienawidzą i nagle się na siebie rzucają, tylko faktycznie, że ona przez różne wydarzenia, doświadczenia budowała się, było to napięcie między nimi, oni szli razem ze sobą, oni jakoś ze sobą obcowali i te wszystkie sceny miały po prostu sens, że ci bohaterowie mieli relację jakąkolwiek romantyczną. To po pierwsze. Po drugie, sceny erotyczne, które w tej książce były, nie były dla mnie obrzydliwe, tylko były takie, gdzie ja je powiedziałam, są dobre. Nie skrzywiłam się, nie poczułam się obrzydzona, nie poczułam się niekomfortowo, tylko faktycznie, że one były dla mnie przyjemne i czytało się je fajnie. Bo wiecie, nie wiem, czy mówiłam już Wam na tym kanale, ale 2 lata temu, czy tam 3 lata temu czytałam książki Ali Hazelwood, która była bardzo popularna na BookToku. I czytałam 3 jej książki i każda scena erotyczna dla mnie była tak cringe'owa, że ja nie wiedziałam, co ja czytam. Nie wierzyłam w to, co ja czytam. Tutaj tak absolutnie nie miałam. Te sceny były po prostu dla mnie, nie wiem, czy przyjemne to jest dobre słowo, ale były akceptowalne na tyle, żebym ja się czuła dobrze ze sobą. To jest dla mnie najważniejsze, że jak czytam jednak sceny erotyczne w książce, to fajnie byłoby się czuć przy tym komfortowo, a nie tak dziwnie. I że ja się łapię za głowę, że co ja kurde czytam, przecież to jest bez sensu i beznadziejne. Więc fajnie, fajnie to było. A Beach Read to jest historia o młodej pisarce, która wyjeżdża do domku letniskowego, gdzie jeździła ze swoim tatą, albo jeździła ze swoim tatą, albo jej tata tam jeździł, jakoś z tych dwóch. I musi napisać książkę, a ma zastój taki pisarski, nie wie, i tam spotyka pewnego pisarza i mają pewien zakład. I właśnie wcale nie chodzi o zakład z tego, jak dobrze pamiętam, o ich relacje, tylko o zakład pisarski. I to było super. No i przy okazji różne rzeczy się między nimi dzieją i dzieją się też inne różne wątki, więc to było bardzo dla mnie fajne i przyjemne. A jeżeli chodzi o ocenę tej książki na Goodreads, to dałam jej 4 gwiazdki. A ostatnią książką, o której chcę powiedzieć, to jest Bezkarny Remigiusza Mroza. I to jest w ogóle pierwsza książka Mroza, jaką ja przeczytałam w tamtym roku. Ja się nią totalnie zachwyciłam. Po pierwsze nie było mocnych scen, które mnie przerażają w pewnych momentach, bo mimo, że ja kocham czytać kryminały i wszystko, co z nimi związane, to jednak niektóre sceny są dla mnie za mocne i potem ja się źle czuję z nimi. To tutaj takich scen nie było, a cała zagadka i zaplątanie fabuły, która miała miejsce, była dla mnie po prostu niesamowita. Cała historia, jaka dzieje się w Bezkarnym, jest oparta na prawdziwych wydarzeniach, więc możecie sobie to poczytać w ogóle, bo Remigiusz Mróz w tej książce chyba na końcu o tym pisze, co go zainspirowało. Więc to w ogóle podbiło całe napięcie we mnie, że Chryste, to mogło się wydarzyć. Znaczy, nie mogło, właściwie to się podobnie coś wydarzyło i tam ktoś taki w ogóle był, że ktoś taki istniał, że to jest inspirowane. To było dla mnie mega niesamowite. A mamy tutaj pewną kobietę, którą porzucił mąż. No tak, porzucił ją, są w trakcie rozwodu i nowa narzeczona tego męża nagle znika i ta kobieta, ta główna bohaterka jest podejrzana i spotyka pewnego prawnika. No i co się dzieje po drodze, ja Wam tego nie będę mówić, bo warto przeczytać tę książkę. A jeżeli chodzi o ocenę na Goodreads, to dałam 5 gwiazdek. No i tak, podsumowaliśmy cały 2025 rok. Ja jestem mega szczęśliwa. Co prawda, tak jak Wam mówiłam, liczyłam, że przeczytam więcej książek, ale niestety wyszło jak wyszło. Przeczytałam 42, tak miało być, ja tego nie zmienię. Parę perełek znalazłam, parę rozczarowań też było. No i co? Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się niedługo w kolejnym. Także trzymajcie się i cześć. Kurtyna. Kurtyna.